Księga Psalmów, Psalm pierwszy. Księga Psalmów jest niezwykłą księgą Biblii, ponieważ znajdujemy tam natchnioną literaturę piękną. Mamy poezję, poematy, hymny, e, opisy. Znajdujemy tam wszystkie możliwe przeżycia i odczucia człowieka. To tak jakby Pan Bóg sam poprzez swoje słowo pokazywał nam, jak możemy do Niego się zwracać, jak możemy Mu wypowiadać nasze wnętrze. Autor natchniony uwielbia Boga, cieszy się, wyraża Mu swoją wdzięczność, swój zachwyt i podziw, wyraża radość, ale jednocześnie też dzieli się swoimi lękami, trudami, zmaganiami, rozpaczą, zagubieniem, bezsensem, wewnętrzną walką. Nie ma chyba takich odczuć, o których Księga Psalmów by nie mówiła. Każdy z nas w każdym momencie życia może znaleźć coś dla siebie. To, co mnie zachwyca w psalmie pierwszym, to pierwsze słowo tego psalmu. Szczęśliwy. Bóg zaprasza nas do szczęścia. Bóg pragnie widzieć nas szczęśliwymi. Psalm pierwszy opisuje dwie drogi i to już nam pokazuje, że Bóg rozmawia z nami jako z osobami, które obdarzył wolnością. Możemy wybierać drogę życia i drogę śmierci, drogę szczęścia i drogę nieszczęścia. To pozostawia nam. Kim jest człowiek szczęśliwy, opisany w pierwszej części psalmu? Ciekawe jest to, że najpierw zaczyna ten opis pokazywać trzy zaprzeczenia. Szczęśliwy jest ten, kto nie słucha rady bezbożnych, nie wstępuje na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców. Czyli nie słucha rozmów osób, które Bogiem gardzą, nie zaśmieca swego umysłu i swojej duszy. Nie naśladuje tych, którzy wybierają zło i przede wszystkim nie siada do posiłku z tymi, których postawa jest pełna pogardy i szyderstwa wobec drugiego człowieka i jakichkolwiek wartości. Człowiek szczęśliwy to jest ten, który upodobał sobie w prawie Pana i nad Jego prawem rozmyśla dniem i nocą. Nad Jego prawem, czyli nad Jego słowem. Upodobać sobie znaczy coś więcej niż znać. Upodobać sobie to zgłębiać piękno, zachwycić się, smakować mądrość, a jednocześnie rozmyśla dniem i nocą. To jest najważniejsza czynność dnia dla psalmisty. Rozmyśla, czyli dosłownie szepcze. Tu dla nas jest podpowiedź, jak możemy modlić się psalmami. Nie wystarczy tylko powtarzanie ich po cichu w myślach. My potrzebujemy usłyszeć słowo, aby ono spłynęło do naszego serca. Dlatego tak ważne jest, abyśmy powoli, półgłosem czytali je.
Jaki jest człowiek szczęśliwy? Autor natchniony porównuje go do drzewa, pięknego, rozłożystego drzewa, głęboko zakorzenionego, stabilnego, które swoje korzenie zanurza w płynącej rzece, które owocuje i nigdy nie więdnie. Okaz zdrowia, stabilności i płodności. Natomiast człowiek bezbożny, czyli nieszczęśliwy, ten, który Boga odrzuca, i tu jest różnica, ponieważ grzesznik upada i powstaje i może się nawrócić do Boga, natomiast postawa bezbożności jest o wiele głębsza, jest postawą odrzucenia Boga. Człowiek bezbożny jest jak proch albo jak plewa, którą wiatr unosi. Plewa pokazuje nam pustkę. Tam nawet nie ma ziarna, tam nawet nie ma życia. To jest coś ogromnie bezwartościowego. To jest człowiek, który zrezygnował ze swojej wartości i swojej godności. I mamy tutaj to ogromne porównanie pomiędzy wielkim, zakorzenionym, stabilnym drzewem, a tą plewą, która jest miotana. I podobnie człowiek, który jest miotany swoimi pokusami, swoimi instynktami i swoimi zachciankami. To jest człowiek, który nie zakorzenił się w Bogu i w wartościach, które On proponuje dla naszego życia. I ostatnie zdanie, które jest podsumowaniem Psalmu pierwszego. Pan zna drogę sprawiedliwych, a droga bezbożnych zaginie. Użyty tutaj czasownik zna nie oznacza tylko i wyłącznie wiedzy płynącej z poznania e, Słowa Bożego, prawa Bożego, ale oznacza głęboką więź. Często w Biblii jest powiedziane, że mężczyzna poznał kobietę, czyli zbliżył się do niej ciałem i duszą, oddał się jej, a ona jemu. Ten czasownik oznacza przymierze. Człowiek szczęśliwy to jest ten, który żyje w głębokiej więzi ze swoim Panem i Jemu zawierzył swoją przyszłość.